Porażające, bulwersujące, że chcemy dzisiaj Państwa o nich poinformować. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to już kolejna konferencja w sprawie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i po raz kolejny mówimy o ordynarnym przekręcie. Szanowni Państwo, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju jest to agencja rządowa, która rocznie wydaje tyle, ile mniej więcej miasto Łódź czy Wrocław. Mówimy o kwocie prawie 5 miliardów złotych. Dlatego tym bardziej wszystkie oczy powinny być skupione na tą agencję, żeby sprawdzić, jak wydaje te pieniądze. Jak Państwo wiecie, pokazaliśmy szybką ścieżkę i pokazaliśmy pewne powiązania biznesowo-polityczne. Nikt nie ma żadnych wątpliwości, że w ramach łupu politycznego, bo tak trzeba traktować to, co zrobiło PiS, przekazało nadzór nad NCBR-em Partii Republikańskiej. Prezesem jest europarlamentarzysta z tej formacji Adam Bielan. Wiceprezesem Republikanów jest Jacek Żalek, który jednocześnie jest wiceministrem funduszy, który dalej nadzoruje NCBR. Co prawda ma odebrane kompetencje do decydowania w sprawach personalnych, ale nadal nadzoruje NCBR, co jest ważne. Szanowni Państwo, żeby to poukładać. Po pierwsze, 26-latek otwiera firmę w trakcie trwania konkursu z kapitałem 5000 w siedzibie firmy, gdzie wcześniej funkcjonowała partia Adama Bielana. Oni mówią, że to przypadek, my nie. Dwa. Przedsiębiorca, który otrzymuje, wygrywa 123 miliony z NCBR-u, jest jednocześnie w jednym stowarzyszeniu ze szwagrem Żalka. Oni mówią, że to przypadek, my mówimy, że nie. Trzy. Przedsiębiorca, który otrzymuje 123 miliony w ramach tego konkursu, jest w jednym stowarzyszeniu z osobą, która dostaje trzy funkcje w NCBR. Pierwsza to członek Rady Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Drugie to jest szef komisji odwoławczej i w końcu odpowiada również za wybór nowego dyrektora. I w końcu, szanowni państwo, najświeższa informacja. Powołujemy się na Krajowy Rejestr Sądowy, wydruk z wczoraj. Szanowni Państwo, w jednej spółce przedsiębiorca, który wygrał 123 miliony złotych z NCBR-u, był wspólnikiem osoby, która została następnie dyrektorem NCBR Invest Fund. Została tym dyrektorem w styczniu. Proszę Państwa, to też nie jest przypadek. Tu nie ma żadnych przypadków. Był wspólnikiem. Otóż Składamy dzisiaj wniosek do NIK-u. Za chwilę powiemy o dalszych krokach. Przygotowujemy również swój wniosek do prokuratury. Wiemy, że pojawiło się wczoraj Centralne Biuro Antykorupcyjne. Chcemy, żeby to postępowanie bardzo szybko się potoczyło i żeby zostało złożony wniosek do prokuratury o popełnieniu przestępstwa i chcemy, żeby zostały zbadane wszystkie powiązania polityków z przedsiębiorcami, bo my nie wierzymy w żadne przypadki. Żeby tego było mało, postawię kropkę nad i. Były asystent europosła Adama Bielana był doradcą odwołanego dyrektora NCBR.
Szanowni Państwo, ta sprawa to ewidentny, rażący konflikt interesów. Szanowni Państwo, 20 maja 2021 roku na warszawskim Powiślu powstaje spółka. Spółka jest zakładana do zarządzania funduszami. I w tej spółce pojawia się wspólnik i pojawia się prezes zarządu. Szanowni Państwo, ten wspólnik i ten prezes zarządu jest aktualnie prezesem NCBR Invest Fund ASI Spółka Akcyjna. NCBR powołał swoją spółkę akcyjną, swoją spółkę inwestycyjną, która ma dystrybuować 700 milionów złotych. I ta osoba, która dokładnie miesiąc temu została powołana na prezesa tejże NCBR-owskiej spółki, była prezesem zarządu tej spółki, o której wspomniałem, na warszawskim Powiślu. Była prezesem zarządu tej spółki i była wspólnikiem tej spółki. Obecnego prezesa spółki NCBR Invest Fund ASI Spółka Akcyjna zastępuje inny biznesmen. Tym biznesmenem jest prezes spółki, która otrzymała 123 miliony z NCBR w konkursie grudniowym Szybka Ścieżka. Tak, jedna osoba jest prezesem spółki NCBR i zastępuje tę osobę człowiek, który jest prezesem spółki, która otrzymała 123 miliony. Nie tylko zastępuje na stanowisku prezesa, ale również kupuje od niego, skupuje od niego wszystkie udziały w tej spółce. Powiązanie jest oczywiste. Dwóch ludzi jest w jednej spółce, są wspólnikami. Jedna z tych osób awansuje w strukturach NCBR-u. Jest awansowana przez byłego dyrektora NCBR, ostatnio zdymisjonowanego. Jest powołana na prezesa tej spółki NCBR za zgodą wiceministra funduszy i polityki regionalnej Jacka Żalka.
Z pełną świadomością, że największą pozycję w konkursie Szybka Ścieżka otrzymuje białostocka spółka, której prezes zastąpił właśnie tego człowieka z NCBR. Szanowni Państwo, jest to rażący konflikt interesów. Jest to rażący konflikt interesów. I chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że to, że CBA weszło wczoraj, po 2 miesiącach od rozstrzygnięcia tego konkursu Szybka Ścieżka, bo to był dokładnie 23 grudnia, kiedy pojawiła się lista rankingowa na stronie internetowej, jest to działanie spóźnione. Ale ponieważ służby wiedzą o tym, o czym my również dzisiaj Państwa informujemy, to jest za mało. My nie wierzymy polskim służbom. My nie wierzymy ludziom, którzy pozwolili na gigantyczny przekręt na europejskich pieniądzach. Dlatego, szanowni Państwo, złożyliśmy już wniosek z panem prezesem, panem posłem Jońskim do Najwyższej Izby Kontroli o kontrolę doraźną w trybie pilnym konkursu Szybka Ścieżka i tych dwóch projektów, o których wspomniał pan poseł Joński, ale dzisiaj również składamy, i to mamy już ustalone, za pośrednictwem przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce wniosek o natychmiastową kontrolę OLAF-u, czyli Agencji Antykorupcyjnej Europejskiej, która tego typu defraudacjami, tego typu konfliktami interesów zajmuje się we wszystkich krajach Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, przed momentem rzecznik PiS-u stwierdził, że pan Żalek został odsunięty od nadzorowania Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Nic na to nie wskazuje, nie ma żadnych dokumentów i żądamy, żeby właśnie został odstawiony, żeby nie nadzorował dalej Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Chcę przypomnieć, że trwa w tej chwili konkurs na dyrektora tej placówki i mamy nadzieję na szybki komunikat prokuratury w tej sprawie, bo mówimy o ogromnych pieniądzach. Udało nam się i mamy tutaj satysfakcję zatrzymania w tej chwili, zablokowania, przekazania blisko 177 milionów złotych. Ale te powiązania, które dzisiaj pokazaliśmy, na styku polityki z biznesem, polityków z przedsiębiorcami, muszą zostać wyjaśnione. Pokazujemy tutaj partię, która jest koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości. Mówimy tutaj o republikanach i żądamy w tej sprawie, żeby też zabrał głos rzecznik PiS-u albo też prezes Jarosław Kaczyński.
Szanowni Państwo, w tej sprawie padają konkretne nazwiska. Pada nazwisko Adama Bielana, którego były asystent zarejestrowany w Parlamencie Europejskim jako asystent lokalny do niedawna jeszcze pracował dla Adama Bielana. W tej chwili jest doradcą dyrektora NCBR. Był tym doradcą dyrektora NCBR wtedy, kiedy był prowadzony ten konkurs Szybka Ścieżka. Był doradcą strategicznym, czyli doradzał w sprawach strategicznych, takie jak wydatkowanie środków z konkursów współfinansowanych ze środków europejskich. Pojawia się Jacek Żalek, którego sieć powiązań z tymi ludźmi, którzy otrzymali 123 miliony, jest oczywista, również powiązania związane z jego szwagrem, który zasiada w jednych stowarzyszeniach z człowiekiem, który otrzymał 123 miliony. Ale w naszym zdaniem, szanowni państwo, to nie jest wyłącznie problem Partii Republikańskiej i tych dwóch polityków i wszystkich biznesmenów tego układu, tej pajęczyny wokół nich. O tej sprawie musiał wiedzieć Jarosław Kaczyński i o tej sprawie musiał wiedzieć Mateusz Morawiecki. To są te konkretne dwie osoby, które zgodziły się na to, żeby Partia Republikańska położyła swoją brudną, chciwą, pazerną łapę na instytucji, która dzieli blisko 5 miliardów złotych. Ta sprawa wychodzi już poza Polskę. Ta sprawa wychodzi już poza polskie piekiełko tych wszystkich funduszy, agencji, które są finansowane z budżetu państwa, Funduszu Sprawiedliwości, Funduszu Patriotycznego. Tutaj już chodzi o środki europejskie. To jest, szanowni państwo, orbanizacja Polski. To jest dokładnie to, co zrobił Orban. Orban przez swoje spółki kładł łapę na pieniądze europejskie. Zostały zablokowane dla Węgier środki europejskie. W sytuacji, kiedy Trybunał, tak zwany Trybunał, zajmuje się ustawą o Sądzie Najwyższym, wtedy, kiedy Mateusz Morawiecki wykonuje jakieś działania, które mają odblokować KPO, jego ludzie i jego sojusznicy i inne środowiska w PiS-ie wyjmują pieniądze europejskie z projektów, które powinny pójść na innowacje, dla swoich spółek, dla swoich podmiotów, dla ludzi powiązanych, których nawet wprowadzili w tej chwili do kurnika, bo powołanie prezesa zarządu spółki NCBR Invest Fund ASI, osoby powiązanej z człowiekiem od 123 milionów, jest tutaj, szanowni państwo, oczywiste.
Tak, oskarżamy rząd premiera Morawieckiego, że dla polskiej gospodarki, dla polskich przedsiębiorców, samorządów nie chce KPO, a jego działacze i koledzy tych działaczy z partii PiS, Republikanów, bardzo ochoczo korzystają, jak widać, i zakładają masowo firmy z kapitałem 5000, żeby te pieniądze unijne wyrwać. To pokazuje tą obłudę. Chcemy na jeszcze jedną rzecz zwrócić uwagę, bo to nie pierwszy raz, kiedy zajmujemy się partią Republikanów. Otóż Państwo pamiętacie tą słynną konferencję, ona chyba była w tym miejscu, gdzie trójka posłów wyszła z partii Republikanów i powiedziała, że już ma dość PiSu, ale za parę dni wróciła ta cała trójka. Jak się później okazało, <clears throat> cała trójka trafiła między innymi właśnie do Republikanów. Przy czym pan Kołakowski trafił na doradcę BGK, pani posłanka została dyrektorem elektrowni, a inni zostali wiceministrami, ministrami. Nie można traktować Polski jak łup, nie można traktować pieniędzy unijnych, dotacji jak podział jakichś łupów. Dlatego to nagłaśniamy i tej sprawy nie zostawimy i wyjaśnimy to do samego końca.
Szanowni Państwo, PiS potraktował właśnie Polskę jak łup. Postanowił ją ukraść. Jedno ze środowisk politycznych PiS potraktowało jako łup NCBR. Szanowni Państwo, otrzymujemy telefony od pracowników NCBR. Są zesmaczeni tą sytuacją, upolitycznieniem tej instytucji, która zawsze była merytoryczna, która opierała się na pracy ekspertów. Dzisiaj, szanowni Państwo, chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, my tej sprawy nie odpuścimy. Żadna z tych dotacji, ani na 55 milionów, ani na 123 milionów, 3 miliony, dzisiaj to Państwu gwarantujemy we dwóch, nie zostanie podpisana. Po naszym trupie zrobimy wszystko, żeby zablokować te pieniądze. Żądamy, żeby te 177 milionów trafiło do puli, trafiło do konkursu Szybka Ścieżka, żeby została rozpisana nowa edycja i te pieniądze trafiły do polskich uczciwych przedsiębiorców, którzy chcą inwestować w innowacje, w technologie cyfrowe. Nie w wyprowadzanie, nie w realizowanie ułożonych konkursów, tylko i po to, żeby jedno środowisko polityczne miało pieniądze na kampanię tych skompromitowanych parlamentarzystów, na których głosach opiera się cały czas ten rząd. Weźmy każdą z postaci Partii Republikańskiej. Mamy Kołakowskiego, który został doradcą prezesa BGK z pensją 30 milionów. Jak za 30 tysięcy miesięcznie. Wtedy, kiedy posłowie otrzymywali uposażenia po 6-7 tysięcy złotych, on zarabiał kilkakrotnie więcej. Jak się nachapał, został wiceministrem rolnictwa. Mamy skompromitowanego Arkadiusza Czartoryskiego, który jest odpowiedzialny za gigantyczny, czy współodpowiedzialny za gigantyczny przekręt z elektrownią Ostrołęka, bo windował tę inwestycję 1 300 000 000, jak potwierdził NIK, strat nieodwracalnych. I mamy inną panią posłankę, o której również pan poseł Joński wspominał.
No ale Michał, ale to nie koniec. Mamy jeszcze pana posła Baszko, który właśnie od Swojego kolegi, który został ministrem, jak się okazuje, dostał ogromne pieniądze, grubo ponad 100 milionów złotych na instytucję, którą również dowodzi. Wszyscy są z republikanów, więc szanowni państwo, tak jak powiedzieliśmy, sprawy nie zostawimy, zostanie ona wyjaśniona, kolejne wnioski do instytucji będą przez nas przesyłane. Mamy nadzieję na szybką reakcję i CBA, i prokuratury, i Najwyższej Izby Kontroli, i również OLAF-u, z którym dzisiaj rozmawialiśmy. Bardzo dziękuję. Jeśli są pytania, to jesteśmy do dyspozycji. Jeśli nie ma, bardzo Państwu dziękujemy.
Wracamy do kontroli. Dziękuję bardzo.